I do what I can when I can, what I can for my people.
Młodzi wokaliści w rywalizacji na najlepsze wykonanie piosenki filmowej. 31 marca odbył się w Olsztynie pierwszy wojewódzki festiwal europejskiej piosenki filmowej.
Before the sun begins to shine.
Młodzież w czasie rozmów mówi o tym, że chcą śpiewać piosenki filmowe. Postanowiliśmy wyjść im naprzeciw i zorganizować taki festiwal.
Nie bój się chcieć.
W piątek na estradzie V Liceum Ogólnokształcącego imienia Wspólnej Europy w Olsztynie wystąpiło 17 laureatów przesłuchań online.
Nie bój się chcieć.
Wydarzenia, inicjatywy artystyczne wpisują się w misję naszej szkoły. Szkoła nie powinna być tylko i wyłącznie miejscem, do którego młodzież przychodzi, pisze klasówki, realizuje podstawę programową. To powinno być również miejsce, gdzie ma możliwość odkrywania i rozwoju swojej pasji.
Ja nie chcę snów za dużo mieć, za mało też. Pierścionki dwa, przyjaciół brud, parasole w deszcz.
Wokaliści występowali w trzech kategoriach: młodzież w wieku od 13 do 16 lat, od 17 do 20 roku życia oraz zespoły.
It was over my head. I know nothing at all.
Kochamy śpiewać, dlatego tu jesteśmy, żeby rozwijać się w jakiś sposób i kto wie, może uda się coś wygrać. Mamy taką nadzieję. No i przede wszystkim liczy się ta zabawa.
Zawsze lubiłam muzykę, a teraz jak jest konkurs taki, to jest pierwsza edycja, to myślałam, że no można spróbować. Poza tym oglądam dużo filmów z muzyką, musicali, to miałam duże, duże pole do popisu.
Bardzo lubię śpiewać i też gram na skrzypce dodatkowo. Uczęszczam do szkoły muzycznej i myślę, że to jest taka bardzo dla mnie ważna pasja.
Konkursy takie jak ten, piątkowy, to dla młodych artystów szansa pochwalenia się talentem przed profesjonalnym gronem muzyków.
Piosenka filmowa jest specyficznym rodzajem sztuki. Trudno sobie dzisiaj wyobrazić film bez muzyki, a trudno sobie wyobrazić muzykę filmową bez piosenek. Dlatego ja witam to naprawdę z największą radością, gratuluję a jurorom mogę życzyć tylko bardzo trudnych wyborów.
Ci oprócz oceniania talentu wokalnego mogli zapoznać się z wiedzą o filmie młodego pokolenia. Niektórzy z nich być może już niedługo staną za kamerą, bo chociaż tradycje filmowe regionu nie są długie, ale dokonania już znaczące.
5 lat od funkcjonowania Funduszu Filmowego i świetne sukcesy. Przecież bycie nominowanym do Oscara to już jest sukces. No, to jest duma.
Zamykam oczy, czuję, jak w twoich dłoniach tonie moja twarz. Przysięgasz miłość aż po śmierć.
Na najlepszych nastoletnich wokalistów czekały oprócz pamiątkowych statuetek m.in. vouchery na lekcje muzyki czy sesje zdjęciowe.
Wciąż kocham cię.